Klaudia, 2 tygodnie przerwy, ale chyba było warto czekać.
No było, ale faktycznie jakoś mieliśmy jedynie przerwę na święta, bo Tomek wyjeżdżał, dla mnie czas świąt był takim magicznym i rodzinnym. Faktycznie niektóre pary ćwiczyły całe święta. No, my zrobiliśmy sobie przerwę, dla mnie to jest taki czas dla rodziny. I faktycznie trochę mi brakowało w międzyczasie tego tańca, mimo że gdzieś tam w domu był taki ogromny harmider, ale to było fajnie, że były te 2 tygodnie, bo jakoś tak mogliśmy z większym spokojem, nie było takiego spięcia, że goni nasz czas, że było więcej czasu, aby przygotować ten układ perfekcyjnie.
Właściwie jesteśmy już w takim momencie, że duża konkurencja. Czujesz oddech konkurencji?
Na pewno jest, bo jakby ja widzę po wszystkich, że każdy tak w niesamowitym tempie się rozwija i to widać i na pewno jest jakiś taki gdzieś taka emocja w nas, żeby właśnie jeszcze bardziej, bo widzimy, jak kto inny zatańczy układ, żeby też pokazać no, świetnie i żeby poleciały te dziesiątki.
Dzisiaj odpadł Jacek, bardzo zżyliście się. Czujesz rozżalenie?
No jest coś takiego, bo jednak cały czas gdzieś na treningach, kiedy mamy razem, cały czas spędzamy ten czas, kiedy są przerwy, idziemy razem na obiad, więc naprawdę to jest parę miesięcy, ale widzimy się tylko wszyscy razem. Nie ma czasu na innych znajomych. Ja wracam, wstaję rano, idę na trening, wracam wieczorem, no i gdzieś po prostu regeneruję się. Oprócz tego, no wiadomo, jadę na plan, to wtedy mam swoją kolejną paczkę, ale tak się zżyliśmy i zawsze gdzieś jest taka łezka, w ogóle jest ulga, że faktycznie cieszę się, że mogę zatańczyć w kolejnym odcinku, że pokazać coś nowego, że znowu będę mogła się uczyć tego, bo dla mnie to jest ogromna przygoda, ale gdzieś rozstajemy się z kimś, kogo bardzo się lubiło i jeszcze bardziej poznało się przy tym programie.